W styczniu minęło pięćdziesiąt lat od tragicznej śmierci Stanisława Piętaka, poety i prozaika, który swoje życie poświęcił realizacji swoich twórczych pasji, pisaniu i wielkiej miłości do nadwiślańskiej ziemi.
Seminarium jest poświęcone Stanisławowi Piętakowi z okazji Roku Piętaka, jaki został ogłoszony w Tarnobrzegu. I seminarium jest pod, pod, pod patronatem honorowym prezydenta miasta, także jest on współgospodarzem. Zaprosiliśmy nauczycieli, dyrektorów, bibliotekarzy, ponieważ Stanisław Piętak jest taką bardzo ważną osobą związaną z naszym regionem, wspaniałym twórcą, ale mało znanym. W podręcznikach szkolnych nie ma informacji o Stanisławie Piętaku, dlatego uznaliśmy, że będzie taki bodziec dla nauczycieli, żeby właśnie o tej osobie mówić i uczyć uczniów.
To jest ogromnie ważne, żeby człowieka tak mocno związanego z tą ziemią, który tak tę ziemię ukochał, że właściwie ona wypełniła jego strofy, pokazać w miarę pełnym kształcie.
Najwięcej i pewnie najlepiej o Stanisławie Piętaku powie sama jego twórczość, której nie brak w zbiorach Biblioteki Pedagogicznej.
Posiadamy wszystkie zbiory autorstwa Stanisława Piętaka. Przede wszystkim jest to pięciotomowe wydanie pism. Dwa pierwsze tomy to są utwory poetyckie, gdzie zawarte są wszystkie wiersze. Następny tom to jest autobiograficzny cykl kunefałowy o młodości i życiu Jasia Kunefała, a w domyśle Stanisława Piętaka. Następne tomy to są pozostałe utwory tegoż autora. Poza tym posiadamy wydania y, takie pomniejsze, mniejsze tomiki wierszy, y, powieści wydawane z osobno.
Owocem jego pierwszych literackich zmagań były wiersze miłosne, które pisał jako zakochany licealista. Szybko okazało się, że ma potencjał i jest niezwykle obiecującym poetą. Okrzepnąć wiedzę i nadać twórczości właściwy rytm pomogła edukacja na Uniwersytecie Jagiellońskim.
Tę wiedzę, jaką zdobył, konfrontował ze swoim środowiskiem akademickim, z grupą literatu. Miał znakomitych dyskutantów, między innymi Kazimierza Wyki. Kazimierz Wyka był tym, który później recenzował jego utwory, jeszcze nie będąc znany. A już dzięki tym kontaktom istniała trafność wypowiedzi, jakaś wspólnie wypracowana szkoła, którą może nie należałoby tak nazywać dokładnie, ale coś z tego było. Bo właśnie wtedy akademicy, tworząc, starali się wypracować jakąś wspólną koncepcję i to wspólne myślenie udzielało się, co jest wartościowe, jakie kryteria są słuszne.
Jaka twórczość jest właśnie na ten czas?
Intelektualne dysputy, przebywanie w środowisku twórców pokierowały twórczą energię poety i prozaika. Czerpiąc siłę z doświadczeń innych, Piętak poszedł jednak swoją własną artystyczną drogą. Co więcej, utarł całkiem opuszczony i nieuczęszczany przez nikogo szlak, silnie związany z rodzinną ziemią. To wszystko sprawiało, że Piętak był fenomenem, niechętny na temperowanie i wtłaczanie go w przyjęte normy i zasady, deptał własne ścieżki rozwoju. Był swego rodzaju pionierem.
Tam jest wiele oczu krów, mądrych oczu psów. Człowiek żyje w świecie przyrody, w społeczności, od której zależy, na którą wpływa, a właściwie ta społeczność go kształtuje. I jako liryk pokazuje tą swoją osobistą sytuację człowieka, który właściwie taki nie był produktywny na wsi. On się nie dawał do pracy. Byśmy dzisiaj powiedzieli, że miał dwie lewe ręce. Dlatego, że on był sam przez siebie jakby przygotowywany do życia artystycznego.
Często dochodziło na tym tle do konfliktu z ojcem. Pracą, którą wybrał, było słowo, poezji i prozy. To przynosiło mu sławę i rekompensowało wszystkie braki. W końcu praca, jaką wykonał, była o wiele cenniejsza. Nie orał ziemi, ale ofiarował jej swoją bezgraniczną miłość. Oddał się jej cały, tak jak oddał jej swoją twórczość.
Uwznioślić tę ziemię, jakby podnieść ją, uszlachetnić do yy, czegoś, co jest ważne, co się staje mitem. Można powiedzieć, że wielu twórców związanych z ziemią, yy, o których pisał chociażby Fornalczyk, ale zarówno Bryll, jak i Nowak, to oni bardziej byli zanurzeni w sam mit, w legendę, w opowieść. Natomiast Piętak trzymał się niesłychanie mocno realiów i dlatego ta poezja jest tak pełna szczegółów, drobiazgów. Nie znajdziemy ich w takiej ilości gdzie indziej, w takim nagromadzeniu, a jednocześnie to spiętrzenie otwiera nowy sens. Ta wyobraźnia, która później wieńczy się puentami, ona sprawia, że wrażenia z emocjami tworzą jakby nowy kształt, nową sytuację. I to jest ten ton Piętaka.
Pokusa, żeby ujarzmić chaotyczność i swoistą spontaniczność twórczości Piętaka, była. Był czas, w którym próbował się wstrzelić w uniwersalny nurt, zachowując przy tym swoją indywidualność w przynajmniej jednym wymiarze.
Kiedy mógł, kiedy tylko mu się udało przełamać te pory socrealistyczne, kiedy potem już wyszedł w stronę swoją i zaczął jako on sam, jako indywidualista, jako ten człowiek, który pewne rzeczy może prowokować i wyprowadzić na nowo.
To on wtedy to mówi takim szczerozłotym głosem, wspominając swój dom rodzinny, bliskie osoby. Już ich właściwie brak, to już są cienie, ale on ich ciągle widzi zjawiających się w tej sytuacji niby zapomnienia, a jednocześnie potrzebnej obecności. Te wszystkie rzeczy zachowują się tak, jakby czuły. Ludzie tak, jak gdyby byli tuż, tuż i doradzali.
Mówić o Stanisławie Piętaku to jak mówić o naszej ziemi. Coś, co dało prawdziwe spełnienie poecie, daje szczęście i nam. W jego poezji czuje się oddech tutejszego klimatu.
Wydaje nam się, że oczekujemy na taki boom wypożyczeń tych pozycji po dzisiejszej konferencji, <laughs> dlatego że w tej chwili nawet one były w jakiś sposób zagarnięte przez osoby przygotowujące konferencję, aby najpierw zgłębić ten temat, przygotować wystawy, skany i tak dalej, a w tej chwili te zbiory zostaną uwolnione i będą czekały na potencjalnych odbiorców. Chciałabym dodać, że sama, ponieważ jestem na świeżo po lekturze zarówno wierszy, jak i powieści Piętaka, polecam. Jestem zaskoczona, jak, jak dobrze czyta się jego powieści, dlatego że dialogi są bardzo często gwarą, a więc jak gdyby przenosimy się w czasy naszych dziadków i pradziadków, ponieważ akcja toczy się na naszym terenie i poznajemy zwyczaje, pracę, trud dnia codziennego i radości. Rzeczywiście tak jak to kiedyś tam było. A wiersze, a wiersze, no cóż, po prostu poezja, po prostu poezja.
Odkryć Stanisława Piętaka można w jego wierszach, ale też w tych wszystkich pozycjach, które o nim powstały.
O Stanisławie Piętaku posiadamy bardzo obszerny zbiór opracowań. Na uwagę może zasługuje książka Stanisław Piętak, poeta i prozaik pod redakcją Stanisława Frycie, albo książka Stanisław Piętak Farona. Akurat te dwie utkwiły mi w pamięci tak najbardziej, ponieważ zawarta w nich wiedza jest taka łatwo przyswajalna, więc gdyby ktoś chciał zgłębić swoją wiedzę na temat tegoż pisarza, akurat te dwie szczególnie polecam. Poza tym Poza tym właśnie nie mogę nie wspomnieć o y, książce autorstwa innego naszego regionalnego poety, pana Grzegorza Kociuby. W książce Maski Twarze zawarł y, esej pod tytułem, pod tytułem Dramat niezakorzenienia, o ile dobrze pamiętam. Ciekawe spostrzeżenia <laughs> o Stanisławie, o, o twórczości Stanisława Piętaka. Poza tym w Tarnobrzeskich Zeszytach Historycznych są artykuły. To wszystko można u nas znaleźć. Pomożemy w odszukaniu tych artykułów na temat Piętaka, wszystkich książek, które są. Mamy również nagranie, własne nagranie serialu Ucieczka z miejsc ukochanych to jest serial z osiemdziesiątego siódmego roku, który został nakręcony na podstawie powieści Stanisława Piętaka i w jakimś tam stopniu przybliżający nam jego życie i twórczość, ponieważ to na podstawie tych autobiograficznych powieści.
Ale będziemy też zapraszać uczniów z całego miasta, żeby przychodzili na lekcje właśnie o Piętaku. Mamy też trochę dokumentów takich osobistych, zdjęcia, rękopisy, które zostały wypożyczone po prostu ze szkoły imienia Piętaka. Także zapraszamy wszystkich na lekcje do Biblioteki Pedagogicznej.
O Stanisławie Piętaku mówiły na seminarium nieprzypadkowe osoby. Justyna Jadach, Stanisław Nyczaj i Bogdan Gumowski to osoby, które szczególnie ukochały sobie tę postać, tak jak Stanisław Piętak naszą ziemię.
I gdy teraz tak patrzę, to tak się zastanawiam, nawet po latach, po tych pięćdziesięciu latach od jego śmierci, tragicznej śmierci, okrutnej, którą sobie sam wyznaczył, to dochodzę do wiodu, do wniosku, że upór, jaki włożył w to samostanowienie się w literaturze, jest osiągnięciem tego maksimum bycia rewelatorem życia duchowego. Stał się nim. I to jest ogromny sukces krajana, człowieka, który wyrósł z tej ziemi i tej ziemi oddał siebie.